Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Mikolaj Gospodarek i zapraszam na film z serii Krótka historia jednego zdjęcia. Na dzisiaj wybrałem fotografię z nad Zatoki Gdańskiej. Jest to jedno z moich ulubionych zdjęć, które zapisało się w mojej pamięci na bardzo długo, bo związana z nim jest naprawdę niezwykła historia. Był to zwykły, normalny dzień. Aż sprawdziłem specjalnie, był to czwartek, ósmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Tego dnia nic nie wskazywało na to, że w ogóle wybiorę się gdziekolwiek na zdjęcia, bo pamiętam, że pogoda była paskudna. Rano poszedłem do sklepu i zobaczyłem taki strasznie dziwny obraz. To też zapadło mi w pamięć tego dnia. Zobaczyłem psa, którego ktoś w torbie zostawił przed drzwiami do sklepu pod tabliczką zakaz wnoszenia psów czy zwierząt. Było to coś takiego, co mnie strasznie rozbawiło tego dnia. I w sumie nie pamiętam, co powodowało mną, żeby tak w środku tygodnia wybrać się na zdjęcia. Pojechałem do Rewy. Mieszkałem wtedy w Gdyni, więc jakby miałem ułatwioną sytuację nad Zatokę Gdańską. Miałem dosłownie parę minut jazdy samochodem i wybrałem się do mojej ulubionej Rewy. Tam, ku mojemu zdziwieniu, zobaczyłem, że nad wodą i tylko nad wodą unosi się taka dosyć gęsta mgła. Nigdy takiego zjawiska jeszcze nie widziałem wcześniej. No więc poczułem się jak w raju, no bo miałem co fotografować. Zachód słońca wtedy był bardzo wcześnie, bo to był już listopad, więc słońce zachodziło tuż po godzinie szesnastej, już robiło się tak szarawo. No ale te łódki, które pozostawione były w zatoce i kutry, no wyglądały super, naprawdę nieziemskie widoki. No i postanowiłem, korzystając z tego, że byłem tam zupełnie sam, no bo był to środek tygodnia, czwartek jeszcze raz przypomnę, postanowiłem, że dojdę na koniec tego cypla rewskiego. Tam, gdzie morze styka się z lądem, tam, gdzie to się w taki dosyć ciekawy sposób kończy, że można jeszcze wejść latem na bosaka, no jesienią musiałem mieć kalosze, żeby wejść w wodę i chciałem zrobić takie zdjęcie od strony wody, gdzie widać ten cypel. Woda była niezwykle spokojna, praktycznie w ogóle nie było fal, no więc stwierdziłem, że to jest super opcja. No więc po tej plaży, po tym piachu, w tych kaloszach, ubrany w takie jakieś tam ciepłe, już jesienne rzeczy, przetarabaniłem się przez cały cypel, no i doszedłem na koniec. Już prawie było ciemno. No i wlazłem w wodę, nie było fal, więc mogłem sobie spokojnie odejść. No powiedziałbym dosyć daleko od brzegu. Nie umiem dzisiaj określić, jak daleko odszedłem, ale na tyle, że nie było mnie widać z końca tego, że tak powiem, suchego lądu. No i zacząłem fotografować. Zabrałem się za zdjęcia. Rzeczywiście wyglądało to z każdą minutą coraz lepiej. Im było ciemniej, tym było lepiej. No i oczywiście, jak już wszystko sobie ustawiłem, zobaczyłem, że jakaś para zbliża się takim wolnym krokiem. No i patrzę, a ten jedna z tych osób niesie jeszcze jakąś, z daleka myślałem, reklamówkę. No i mówię sobie, nie, no taka piękna scena, taki dzień.
Taka spokojna woda, a tu idzie jakiś Janusz z reklamówką, no i psuje mi cały ten kadr. No i jak na złość, po prostu szli w takim żółwim tempie, no bo zakładałem, że jak dojdę szybko, postoją, było zimno, nieprzyjemnie, no to wrócą i yy, będę mógł sobie fotografować bez nich. No i stoję sobie tam i czekam w tych kaloszach, no bo, bo co mam w sumie zrobić? Nie chciało mi się już <laughs> nigdzie wracać, zresztą nie było opcji, żeby sobie usiąść na ławce i poczekać. Yy, no i patrzę, a oni dochodzą na ten koniec yy, tej plaży, tego suchego lądu i okazało się, że nie jest to reklamówka z Biedronki, <laughs> tylko że jest to siatka, w której były kwiatki. I nagle ten, no wtedy już zauważyłem, że chłopak klęka i oświadcza się tej dziewczynie. No i wtedy wchodzę ja, cały na biało. Wiecie, wyobraźcie sobie, że ustaliliście sobie romantyczne zaręczyny w środku tygodnia na końcu cypla rewskiego i na te zaręczyny wparowuje wam fotograf w kaloszach prosto z morza. Oni mnie nie widzieli, bo później z nimi rozmawiałem, też spotkałem się z nimi na takiej sesji narzeczeńskiej w Orłowie w Gdyni. Także no, prześmieszna historia, przezabawna historia, bo oni mnie nie widzieli. No skąd mogliby się spodziewać kogoś takiego z aparatem? Także udało mi się uwiecznić te ich zaręczyny. No po prostu jak, jak pamiętam, jak wracałem stamtąd, szedłem do samochodu, to bardzo długo nie mogłem sobie uświadomić, co się tak naprawdę stało, bo jak sam o tym pomyślałem i zacząłem to gdzieś tam komuś opowiadać, no to brzmiało to tak nieprawdopodobnie, że no wręcz jak z jakiegoś filmu, jakby ktoś napisał taki scenariusz, no ja bym tego nie wymyślił lepiej. No i taka to jest historia tego jednego zdjęcia, mojego ulubionego zdjęcia z nad Zatoki Gdańskiej. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że ta historia Was rozbawiła i zainteresowała. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!